Fajny ten film. Las Vegas.
No.
A ty jakie filmy lubisz? Kochanie.
Co chcesz?
Ty, bo szczurek przychodzi. Na miasto chcemy wyciągnąć.
I ten melepeta?
Ten melepeta, no dobry chłopak, że on jest.
On jest dobry chłopak. Przecież on zanim przyjdzie, to już będzie porobiony.
No co ty? Że on czysty umysł, tylko piwko na imprezie. Tak jak ja przecież mnie znasz.
Siema. I co, pan gotowy?
Właśnie tu gadamy, żebym sobie wyszedł, nie? Że jesteś dobry chłopak.
No jak dobry, to co? Chyba idziemy, nie? Czy nie idziemy?
No. Chyba idziemy. Się umówili mnie.
Ty kurwa szczurek, a gdzie ty spodnie masz?
Ty, właśnie, kurwa, tego, bo nie dałem rady, kurwa, bo musiałem się tego wyszykować trochę, zrobić te śniadanie i potem ten. Yy, tak łaziłem po domu, ty, szybko, wszystko wszędzie tego. Porozkładałem, nie? Spodnie, kurwa, to i zapomniałem się ubrać. Ja pierdolę. Pożyczysz mi jakieś? Masz jakieś? Pożyczysz mi? Dresy, kurwa, dżinsy, wszystko założę, ty, żebym zapomniał, nie? Dawaj, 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 no.
I co, tak taksą przyjechałeś?
Taksówkę, kurwa. Się pierdolni w łeb, człowieku, gdzie taksówkę, ja pierdolę. Tyle pieniędzy bym płacił. Busem przyjechałem miejskim M K S-em, dwa pięćdziesiąt po sam dom do ciebie. Ruszaj dupę, dawaj te spodnie i spierdalamy, bo nie ma.